Witam wszystkich po raz kolejny na kanale Jakuba Budowniczego. Dzisiaj kolejna nowość na 2025 rok, tym razem z serii Technic. Jak widzicie, jest to samolot transportowy. Cena takiego zestawu na stronie LEGO to 120 zł. Idzie go chyba znaleźć taniej na innych stronach, bo już trafił do szerszej dystrybucji. Jak można odczytać z pudełka, jego liczba elementów to 333 elementy, taka właśnie fajna liczba. No i patrząc na ten zestaw, od razu rzuca się w oczy tutaj taki klimat safari. Ale dobra. Odwróćmy pudełeczko na drugą stronę. I zobaczmy, jak tutaj wygląda. Mamy pokazany samolot od tyłu. No wygląda on trochę na taki niedokończony. Jest tu parę prześwitów. Najbardziej kompromitujący jest tutaj ten tylnym śmigle. Nie wiem, jak to się nazywa w sumie. Ale z funkcji możemy zobaczyć tutaj, że będzie się przycisk aktywujący obracanie się śmigła. Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie rozwiązane. Mamy tutaj również cztery chodzące tłoki, bo po jednej stronie będą dwa i po drugiej dwa. No i mamy też lotki ruchome. Dobra. Wszystkich interesuje to, jak wygląda zestaw w środku, tak więc otwieramy. Hyk, pyk. A nie, jeszcze w ilu procentach jest pełny? No tak myślę, że w 80. Dobra. No i tak się prezentuje zawartość pudełka. Jak widzicie, jest tutaj 5 numerowanych woreczków z klockami. Do tego jeszcze arkusz naklejek, no nawet duży jak na taki mały zestaw. Widać tutaj od razu, że klimat zebry jakby, kolorystyka. No i mamy instrukcję. Czy ja wiem, czy taka chuda? No taki zestaw. Okej. Tutaj nie ma żadnych zdjęć, no już się nie dziwię, bo nie jest to zestaw na licencji. Wykaz elementów na dwie strony. Tutaj są te same funkcje, które były z tyłu pudełka. Kroków budowy jest 145. Ja się biorę za budowanie. Jak mam obstawiać, zajmie mi to pewnie 45 minut. Nie wiem. Zobaczymy. Tak więc na razie. No i po 40 minutach składania samolot transportowy zestawu LEGO Technic 42198 jest już złożony. No i jest nawet imponujący, jeśli chodzi o rozpiętość skrzydeł. Tutaj macie minifigurkę taką klasyczną dla porównania. Dobra. Co do procesu budowy, to tak przez pierwsze trzy worki bodajże były te wszystkie mechanizmy. Później się zaczęło budować te śmigła. I były dość powtarzalne ruchy i może nie powtarzalne, ale nudne i były naklejki głównie. Już denerwowało. Tutaj są elementy zapasowe tradycyjnie.
To co mnie zastanawia, to to, że taki dość duży element się tutaj znalazł. Mam nadzieję, że niczego tutaj nie zapomniałem. No a jeśli zapomniałem, no to trudno się mówi. Ale dobra, przyjrzyjmy się teraz naszemu samolotowi, jeśli chodzi o kwestie mechaniczne. Później omówimy sobie właśnie te wyglądowe. No mimo że mamy tutaj tylko jeden taki bardziej zaawansowany mechanizm, to mam wrażenie, że ten zestaw jest taką jakby definicją serii technik, że na pierwszym miejscu jest ta cała technika, mechanika, a na drugim miejscu jest wygląd, no i odwzorowanie. A więc tak, mamy tutaj taki oto fajny guzik, naprawdę go się przesuwa. Jak go sobie przesuniemy, to możemy go sobie spamić i jak widzicie, śmigło się dość szybko kręci. Aczkolwiek myślałem, że będzie szybsze. No i ta funkcja jest bardzo satysfakcjonująca. Poza śmigłem widać tutaj też cztery tłoki właśnie w takim płaskim silniku. Mamy oczywiście otwieraną maskę, z którą możemy sobie zajrzeć tą całą spiralę poruszającą tłoki. Tłoki pojawiły się pierwszy raz w zestawie w motorze Kawasaki z marca zeszłego roku. No akurat to jest mój pierwszy zestaw technik z tymi tłokami. Pierwszy raz mam z nimi do czynienia. Co do tego, jak działa mechanizm, to tutaj mamy właśnie zębatkę, którą sobie przesuwamy. Ona jest, jak widzicie, na gumce, żeby sobie wracała. I jak ją przesuwamy, to ona aktywuje to niebieskie koło zębate, ono przenosi dalej napęd, który jest przeprowadzony przez następne koła zębate. Są tutaj porobione zejścia z mocy na prędkość, tak żeby to śmigło kręciło się jak najszybciej. No i mamy tutaj też takie koło zębate szare, widzicie je teraz, które delikatnie odskakuje. No jest taka jakby blokada, że jak przycisk jest puszczony, to możemy sobie na spokojnie kręcić tym śmigłem, ale tylko w jedną stronę. Jak w drugą zakręcimy, to będzie się blokował. No i można połamać tam coś, więc nie radzę wam na siłę szarpać. Ale odkryłem taką funkcję, że to może działać jako silnik pullback, który dobrze znamy z serii właśnie pullback Lego Technic. Że sobie delikatnie naciągamy, no i kręci się chyba nawet szybciej niż jak spamimy tym przyciskiem. No i dalej z funkcji mechanicznych, w sumie to już nie są takie mechaniczne, tylko bardziej ruchome. No to mamy lotki przednie i tylne. No i tutaj co do lotek, to oczywiście już muszę się przyczepić, że są spore prześwity. Łatwo można byłoby to załatać długim aksem, na którego nasunęłoby się sporo takich oto nakrętek wokół. Widzicie? Chyba rozumiecie, o co chodzi.
Lotki też mamy z tyłu. No tutaj już nie ma tych prześwitów, ale te szare elementy trochę denerwują. Nie wiem, czy szłoby to jakoś załatać. No i do tego możemy sobie oczywiście jeździć naszym samolotem. Ma on trzy kółka. Dwa duże z przodu, jedno małe z tyłu. Niestety nie ma żadnej opcji skręcania. Jak chcemy sobie skręcić, to musimy delikatnie podnosić albo bardziej szurać tym tyłem. I teraz co do wykonania, no to właśnie, są tutaj prześwity. Na przykład tutaj, tak naprawdę nie wiem, po co to jest otwierane, skoro wszystko widać. Tutaj od dołu też jest prześwit, więc widać, jak ta spiralka działa. Tutaj bym się normalnie przyczepił o to, że w kabinie są prześwity i widać te wszystkie mechanizmy, no ale to jest esencja serii Technic właśnie. No i tutaj właśnie jeden z takich prześwitów, który bardzo łatwo załatać. No mogę teraz zacząć, jakbym się do wszystko przyczepiał, ale akurat tutaj wystarczyłoby tego aksla wysunąć, wsadzić tutaj ten łącznik, znaczy łącznik nakrętkę, zasunąć, no i wyglądałoby to dużo lepiej, no ale akurat to jest w takim miejscu, że mało kto będzie na to zwracał uwagę, widząc ten model. Dalej prześwity mamy, no tutaj widzimy zębatki. Tutaj są jakieś prześwity, tutaj, ale od tyłu nikt nie będzie patrzył na model. Bardziej skupmy się na tym, co tutaj widać. Oczywiście o prześwitach przy lotkach już mówiłem. Tutaj są takie dość niewielkie prześwity. Chyba szłoby jakoś łatwo załatać. No i idąc dalej mamy denerwujący tylny ogon. Cały dziurawy, jak widzicie. Nie wiem, czy jest jakaś łatwa metoda na załatanie jego, ale jest on też niestabilny z tyłu. Tak, z przód jest tak mocno usztywniony, tak tył trzyma się na jednym akslu. No i nie jest tutaj przymocowany w żaden sposób do tego tyłu. Szłoby to łatwo naprawić w paru krokach. Więc ta naprawa byłaby taka krótka, że nawet shortsa by można było o tym nagrać, a nie pełny film. No i mamy tutaj też tylne koło, które tak dość wkurza. Znaczy, ono musi być, żeby model się trzymał, ale ten kształt zamocowania jego jest denerwujący. I to strasznie. No i też naklejki. Dosłownie wszystko, co tu widzicie, to są naklejki. Zero nadruków. Tak więc dużo było przyklejania. Pamiętam, że jakąś tam naklejkę dość krzywo przykleiłem. Pozostałe starałem się w miarę prosto przyklejać. No. No i tak w sumie podsumowując, no to jest to świetny model za 120 zł. Najlepszy, jaki możecie kupić z serii Technic za podobną kwotę. Idealny, żeby zacząć tą serię Technic. Idealny też dla mocerów, ponieważ jest tu sporo kół zębaty tych. Dobry przelicznik cenowy, jeśli chodzi o liczbę elementów. Dość spore gabaryty.
No. No i jest to esencja właśnie serii Technic. Tak więc dziękuję za oglądanie do końca. Jeśli film się podobał, to radzę zostawić łapkę w górę. A jeśli podoba Ci się mój content, to możesz zostawić suba, najlepiej dzwoneczkiem, żeby mieć wszystkie filmy na bieżąco. Mnie to oczywiście również motywuje do tworzenia coraz lepszych recenzji, w sumie nie tylko recenzji, innych materiałów też o klockach Lego. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.